Odetnij kilka gałązek ze swojej świątecznej choinki. Będziesz w szoku, co można z nich zrobić. Weź sekator i odetnij parę małych gałązek. Wystarczy dosłownie kilka. Po choince nie będzie widać, a okazuje się, że mają genialne zastosowanie w domu. Za pomocą sekatorów potnij gałązki na mniejsze kawałki. Przygotuj duży słoik. Powinien być wyparzony i czysty. Włóż do niego gałązki. Powinny wypełnić cały słoik. Następnie przygotuj litr octu spirytusowego. Wlej go do igliwia. Zakręć słoik i odstaw na 2 tygodnie. W tym czasie mikstura zmieni kolor. Ocet nasiąknie igliwiem. Przygotuj sitko i odcedź płyn. Następnie przelej go do butelki ze spryskiwaczem. Na koniec włóż jedną gałązkę dla ozdoby. Taki płyn świetnie sprawdzi się do mycia luster, łazienki, a nawet podłogi. Nie zostawia smug, dezynfekuje i pięknie pachnie. Ma naturalne właściwości czyszczące i odplamiające. Pomaga usuwać brzydkie zapachy. Włóż monety w to miejsce, a choinka będzie pięknie wyglądać. Ten babciny trik dłużej utrzyma choinkę świeżą. Należy pamiętać o nim w dniu, gdy przyniesiemy choinkę do domu. Przed wstawieniem jej do stojaka wrzuć do niego jeden przedmiot. Chodzi o miedziane monety. Wystarczy dosłownie parę sztuk. Miedź niszczy szkodliwe bakterie, zarazki, drobnoustroje, patogeny, pleśnie, grzyby i wirusy. Takie monety wrzucone do wody będą dłużej utrzymywać jej świeżość. Prawdopodobieństwo, że pień choinki zacznie gnić, będzie mniejsze. Daj znać, ile zapłaciłeś w tym roku za swoją choinkę. Napisz miasto i cenę w komentarzu. Zrób to z pniem choinki, zanim wstawisz ją w stojak. Drzewko dłużej będzie świeże i nie będzie gubić igieł. Ten trik zdradził mi leśniczy. Za pomocą pisaka zaznacz na pniu 3 krzyżyki. Jeśli pień jest grubszy, może ich być więcej. Ważne, żeby były w równych odstępach. Często choinki ścinane są parę tygodni wcześniej. Na pniu widać, że jest już lekko zasuszony. Powinno się przyciąć 2 cm pnia. Okazuje się, że jest na to lepszy sposób. Przygotuj wiertarkę. Ważne, żeby wiertło było grube. Połóż choinkę. Wywierć dziury w narysowanych wcześniej miejscach. Każda z nich powinna mieć około 4 cm głębokości. Dlaczego warto wywiercić takie dziury? Po kupieniu drzewka często nie sprawdzamy, w jakim stanie jest pień. Często jest już lekko zaschnięty. Dzięki wywierconym dziurkom pień będzie lepiej pobierać wodę. Wystarczy zwykła domowa wiertarka. Tak przygotowane drzewko stawiamy do stojaka i gotowe.
Będzie dłużej wyglądać na świeżą. Igły nie będą tak szybko spadać, a gałązki będą jędrne. Stojak do choinek ma funkcję, o której większość osób zapomina. To dlatego ich choinki szybko gubią igły. Znajdują się w nim śruby do podtrzymywania pnia, jednak to właśnie jego wnętrze ma równie ważną rolę. Okazuje się, że jest ono szczelne. Pojemnik, do którego wkłada się pień, jest również zbiornikiem na wodę. Należy nalać ją przed stawieniem choinki oraz dolewać raz w tygodniu, żeby drzewko miało stały dostęp do wody. To ona będzie odpowiadać za jędrność i świeżość gałązek. Wiele osób zapomina, że w stojaku powinna być woda. Przez to świąteczna choinka szybko zaczyna opadać i gubić igły. A ty używasz tej funkcji stojaka? Za 30 zł możesz zrobić metrową choinkę. Potrzebujesz jedynie plastikowy kosz biurowy. Mój ma około 10 litrów pojemności. Kosztował 12 zł. Przygotuj również 6 drewnianych patyczków. Każdy z nich kosztuje złotówkę. Można kupić je w supermarkecie budowlanym. Powinny mieć około 100 cm długości. Odwróć kosz do góry nogami. Patyki przyklej do niego za pomocą kleju na gorąco. Ważne, żeby były w równej odległości. Jeśli kosz ma rant, możesz włożyć do niego końcówkę patyków. Gdy przykleisz wszystkie, powinny schodzić się ku górze, tak żeby powstał kształt tipi. Złącz je na samej górze za pomocą kleju na gorąco. Przygotuj 3 łańcuchy choinkowe. Najlepiej sprawdzą się gęste i grube. Zaczynając od podstawy choinki, zaczynam oplatać. Przyklejam je gorącym klejem, żeby nie przesuwały się po patyczkach. Zawijam starannie, dodając kolejne łańcuchy. Ważne, żeby nie zostawić dziur i prześwitów. Gdy patyczki będą do końca owinięte, powstanie choinka, ale to nie koniec. Na czubek przyczep ozdobą gwiazdę. Weź kilka bombek świątecznych w różnych rozmiarach. Przyczep je do choinki za pomocą kleju na gorąco. W nieregularnych odstępach i wysokościach. I gotowe. Zrobienie takiej choinki jest dziecinnie proste. Dodatkowo kosztuje grosze. Ma prawie metr wysokości i pięknie ozdabia dom. Łańcuchy pięknie odbijają światło. Mienią się w oczach. Piękna ozdoba na święta z kubeczków. Zrobiła furorę w internecie, a dzieci ją uwielbiają. Przygotuj 500 białych kubeczków z plastiku. Chodzi o takie zwykłe, jednorazowe kubeczki. Oraz zszywacz biurowy. Z ich pomocą możesz wykonać ślicznego bałwana. Ułóż kubeczki w okrąg. Zszyj je ze sobą, tak żeby przylegały do siebie ciasno. Następnie ułóż na nich kolejną warstwę. Zszyj kubki z dolną warstwą i z kubkiem znajdującym się obok. Powtarzaj, aż powstanie półkula.
Czynność powtórz. Gdy powstaną dwie podobne półkule, złącz je ze sobą za pomocą zszywacza. Będzie to dół naszego bałwana. Następnie powtórz czynność, tworząc mniejszą kulę. Gdy będzie gotowa, ułóż jedną kulę na drugą. Złącz je ze sobą za pomocą zszywek lub kleju na gorąco. Z pomarańczowej kartki zrób rożek. Z czarnego arkusza wytnij 5 kółek. Do dwóch przyklej białe kropki. Z kartonu wytnij kapelusz dla bałwana. Weź czerwony szalik i zawiąż na łączeniu dwóch kuli. Do jednego kubka włóż nos. Za pomocą kleju na gorąco przyczep oczy i guziki. Na koniec włóż kapelusz na głowę bałwana i gotowe. Taki śliczny bałwan będzie cieszyć oko całe święta, bez względu na to, czy za oknem pada śnieg. Wystarczy włożyć do niego lampki, by po zmroku pięknie ozdabiał pomieszczenie. Dzieci uwielbiają tę ozdobę, jest prześliczny. Postaw go na parapecie. Woda i para nie będzie osiadać się na szybach okna. Ta urocza ozdoba pomoże pozbyć się wilgoci. Dodatkowo wygląda ślicznie. Weź białą skarpetkę i wywiń ją na lewą stronę. Odetnij nożyczkami końcówkę. Za pomocą nitki zwiąż końcówkę skarpetki. Zawiąż parę supełków, żeby mieć pewność, że będzie się trzymać. Wywiń skarpetkę na prawą stronę. Przygotuj biały ryż. Wsyp go do wnętrza skarpetki. Ryż jest genialnym pochłaniaczem wilgoci. Dodatkowo pochłania również brzydkie zapachy. Gdy skarpetka będzie wypełniona, zawiąż ją na górze za pomocą nitki. Następnie uformuj ją w dwie kule, chwytając na środku ręką. Górna kula powinna być mniejsza od tej na dole. Weź nitkę i zawiąż ją na środku. Weź podłużny kawałek czerwonego materiału i zawiąż na środku. Będzie to mały szalik. Weź kolorową skarpetkę i odetnij kawałek. Nałóż na szczyt skarpetki, tak żeby powstała czapeczka. Przygotuj czarne i czerwone szpilki. Przypnij czerwoną na środku i dwie czarne po bokach, tak żeby powstały oczy i nosek. Trzy czarne szpilki wbij w dolną kulę. Będą wyglądać jak guziczki. Taki uroczy bałwanek ze skarpetki będzie śliczną, świąteczną ozdobą. Wykonanie go jest dziecinnie proste. Dzieci go uwielbiają. Dodatkowo wystarczy położyć go na parapecie, żeby pozbyć się problemu z oknami. Zimą często osadza się na nich woda. Powoduje ona pleśń. Ryż z wnętrza bałwanka skutecznie ją wchłania. Usunie nadmiar wilgoci z okolic okna. Nikt się nie domyśli, że ta ozdoba ma tak praktyczne zastosowanie.
Ten świąteczny bałwanek to pochłaniacz wilgoci, który wygląda pięknie i kosztuje grosze.